Siemano, taka Corsa dzisiaj, 1.2. To jest Corsa C, 1.2 benzyna. W automacie, miły bracie. Ciekawostka. No i będę wymieniał tutaj sterownik silnika, bo tak sobie ktoś stwierdził, bo jest błąd od wałka, chyba rozrządu, coś takiego. No i nie kasuje się ten błąd czy coś, nie wiem. Zaraz podłączę komputer, zobaczę. Nie wydaje mi się, żeby to była wina sterownika silnika. Bardziej może rozrząd przestawiony albo coś. No nic, zapnę kompa i zobaczymy. No a błędy są takie. Zaraz zobaczę, czy one się kasują. Po uruchomieniu samochodu błąd powraca taki. No i dobra, wszedłem sobie w ten dany model. Wybieram sobie jednostkę sterującą. Odczytaj hasło immobilizera. Weźmiemy sobie ze sterownika silnika. Włącz zapłon, OK. Aha, no i muszę lecieć po przewód USB, bo trzeba podłączyć głowicę z tabletem. Poprzez USB nie może to iść po Bluetooth. Ok, mam zapięte USB. Zobaczmy, czy sobie poradzi. Co tu jest napisane? Tak. Czytać PIN. Mamy tutaj kod. Teraz trzeba będzie sobie wymienić sterownik silnika. On jest tutaj. O. Widać go? Coś go tam widać. O, tutaj, na silniku, tu z boku. Akumulator trzeba będzie odpiąć. Ok, ten mamy wyjęty. Łapy brudne. To jest ten, co był w samochodzie. Patrzyłem, czy piny się gdzieś nie powyginały. No nie widać. A wtyczki już nie mają tamtych zaczepów, także już coś się tutaj działo. A tutaj jest ten drugi kupiony. Tu jest jeszcze masa, muszę ją odkręcić. No i nic, zakładam go tam. Założony jest ten drugi sterownik i jak widać autko z kluczykiem mruga. No, po prostu kod immobilizera się nie zgadza, także trzeba będzie z tego drugiego teraz, nowego w cudzysłowie, po prostu z innego auta, trzeba będzie ten kod wyczyścić. Najpierw go odczytać, a potem go wyczyścić z niego, żeby był czysty. No to co? Znowu sobie jedziemy. Cyk. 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 No i niech odczytuje. Taki pin mamy w tym drugim. Ja go nie będę zamazywał, bo on za chwilę już go nie będzie. Będzie po prostu wymazany i zastąpiony tym właściwym, którego no niestety będę musiał zamazać. Spróbujemy to zrobić autelem, ale ja wiem, że ten autel tych starszych raczej nie chce robić. Ale spróbujemy. O, jest tutaj reset. Kod już nam wpisał, przepisał, nie trzeba go jeszcze raz wpisywać. OK.
No, także standardowo. Z pomocą przychodzi nam Opcom. Wybieramy sobie silnik. Ten. No i weźmy sobie odczyt kodów. Kurczę, nie widzę tego. Chwila, bo mi kursor zniknął. Dobra, znalazłem go. Jest odczyt kodów. Jakieś takie błędy stare. Nie będę ich kasował. Powrót. No i tak, wchodzimy w programowanie. Tutaj, o, cyk. Jest resetuj ECU. Tutaj trzeba wpisać sobie ten kod, co odczytaliśmy z tego nowego w cudzysłowie. To jest 2650. Klikamy OK. Reset zakończony sukcesem. No i teraz powinniśmy mieć w błędach, kurczę, ale mi ten kursor tu lata. Powrót, powrót, powrót. No i kody błędów powinny być, że niezaprogramowana funkcja immobilizera jest. I teraz musimy przejść sobie do immobilizera. Powrót. Zamknij. Powrót. Powrót. A nie. Corsa. Nadwozie. Immobilizer. No i tutaj musimy sobie wybrać, też wejść w programowanie. Kod dostępu sobie wpisać. Już nie ten, tylko ten, co sczytaliśmy z tego auta na samym początku. Zaraz sobie sprawdzę, jaki to był. Kod dostępu sobie wpisałem. Programowanie funkcji immobilizera. No i tutaj wybieramy, że sterownik silnika zainstalowany. OK. I wyskoczyło programowanie nieudane, bo ja to powtórzyłem, kurczę, bo nie wcisnąłem sobie nagrywania. Ale tak to było i wyskoczyło, że pomyślnie zaprogramowany. Tutaj jest. O, teraz zrobiłem to po raz drugi i wyskoczyło, że nieudane. Zobaczmy, jak to wyszło. Wyszło to tak, że mruga. Teraz wyłączę zapłon. Włączę ponownie. Dalej mruga. No, czyli coś nie poszło. Chwilę jeszcze poczekam. Mruga. No to sprawdzę, jakie błędy. No, błędy mamy takie w tym momencie, że złe dane identyfikacyjne pojazdu z modułu kontroli nadwozia. No i z przyrządów. Tak się czasami dzieje, że się to wysypie i teraz trzeba będzie wylogować moduł nadwozia i moduł przyrządów, czyli licznik. Trzeba będzie wylogować. Czyli wchodzimy w nadwozie i w zestaw wskaźników.
No i tutaj będzie programowanie. Jak się połączy się, jest programowanie. Reset IPC trzeba zrobić. Czyli tutaj trzeba wpisać ten kod. On jest tutaj już wpisany, ja go będę musiał wymazać. OK. Reset zakończony sukcesem. OK. I jeszcze raz programowanie i programowanie. Kod znowu podajemy ten. Programowanie nieudane, czyli najpierw sobie zrobimy nadwozie. Czyli tak, licznik sobie wylogowaliśmy, to teraz sobie musimy wejść w nadwozie. No, jesteśmy w module nadwozia, znowu wchodzimy w programowanie. Programowanie, kod dostępu jest już tu wpisany. OK. Zaakceptował. Wchodzimy w reset BCM, to usunie nam klucze, czyli muszą być wszystkie klucze dostępne. Reset zakończony sukcesem. Po włączeniu zapłony proszę poczekać przynajmniej 10 sekund. OK. 10 sekund odczekane. Klikamy programowanie BCM. OK. Zaakceptował. Pomyślnie zaprogramowane. I teraz będziemy musieli sobie wejść znowu w Immobilizer i zaprogramować klucze. Czyli Immobilizer. Znowu programowanie. Kod dostępu. On tu jest cały czas wpisany. Teraz tak, programowanie kluczy transponderów. OK. No i że zaprogramował. Jest. Zamkniemy. Zobaczymy co na liczniku. Na liczniku już nie mruga, ale nie mamy zalogowanego licznika. Także w sumie to nie wiem, czemu nie mruga, powinno mrugać. Ale czasami właśnie nie mruga, nie wiem, od czego to zależy. Czyli znowu wchodzimy sobie w zestaw wskaźników. Kurczę, ja tu tego kursora nie widzę. Ok. Cyk. Czekamy chwilę. Jest. Programowanie. Programowanie, kod dostępu jest. Cyk. I jest. Mamy teraz pomyślnie zaprogramowany. Czyli ok. Patrzymy, czy pali. Zanim zobaczymy, to wejdziemy sobie w silnik. Skasujemy sobie błędy. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś są. Nie wiem, czy nie trzeba będzie konfiguracji jeszcze robić, bo to może mogło być, ten sterownik mógł być z manuala na przykład. Awaria silnika nie występuje, nie występuje. Dobra, czyli kasujemy te błędy. Nie ma błędów. Próbujemy palić. No to co, odpalamy. Próbujemy przynajmniej.
Odpaliło. Zobaczymy, czy ten błąd będzie z tego wałka, czy nie będzie. Mamy kody błędów. Daję, klikam odśwież listę. Chwila prawdy. Jest. Czyli tak jak mówiłem. Coś będzie może z wiązką. No i albo teraz przełożę ten sterownik, co był, albo będę musiał tutaj pozmieniać typ skrzyni biegów i tak dalej, i tak dalej. No i dobra, na tą chwilę zakończę, bo nie wiem, czy będę naprawiał tą usterkę, która tam jest od tego wałka. Czy będą chcieli, żeby to naprawiać, no bo pierwotnie było, że mam wymienić tylko sterownik, tak? Więc relacja z tego będzie. Wczoraj w ogóle był 11 października i było 25 stopni. Ja tutaj też się tak wyginałem, o tak na bok, żeby to tutaj nagrywać. Pewnie będzie więcej sapania i wzdychania niż zwykle, ale może coś się tam z tego poskleja. Dobra, jak będzie dalsza część z naprawy tej usterki, no to nagram to też. Także na tą chwilę tyle. Na razie, do zaś.